Co słychać? Profesorze, mogę? Stara bieda. Domyślam się. Ale uważałem i dlatego chcę z Tobą pogadać. Kiedy mężczyzna ma kłopoty i nie wszystko działa tak, jakby chciał, nie powinien rozpaczać. Nie rozpaczam. Krew się we mnie w ten sposób nic nie osiągniesz. Ten żar doprowadzający krew do wrzenia i wściekłość będą się wzmagać. Jeśli nie odkręcisz wentyla bezpieczeństwa, możesz skrzywdzić siebie. A co gorsza, innych. Nie. Chcę skrzywdzić Robertę Falcone. Czekaj, dziecko. Dlaczego? Ona nie ma z tym nic wspólnego. Dziecko? Ona jest wszystkiemu winna. To bardzo samolubne z Twojej strony. Nie. Nie zna Pan Roberty Pardo. Przez nią nie mogę zrobić. pokazu. Skoro tak, to ona też nie. Powiedziałeś, pokazu? Tak. W moich czasach nazywaliśmy to inaczej. Różnica pokoleń.

Dziwi mnie, że o tym nie wiesz, ale zapewniam, że w twoim wieku impotencja jest odwracalna. Słucham? Nazywajmy rzeczy po imieniu, a przede wszystkim nauczmy się diagnozować problemy i rozwiązywać je. Spójrz na siebie: podkrążone oczy, zmęczenie, zły humor jesteś impotentem. Pogódź się z tym, a wszystko się ułoży. Masz we mnie przyjaciela, jestem z tobą. To uleczalne. Wierzę, ale nie wiem o czym pan mówi. Serio? Ja? Nie kręć. Powiesz jeszcze? Już mówiłam. Nie obchodzi mnie Roberta ani jej grupka. Zrozum, że to dla mnie ważne. Błagam cię. Proszę, powiedz. Tak, coś słyszałam, ale znasz Roberta. To wariatka, gada bzdury. Przysięgam, że to sprawa życia i śmierci. Nie udawaj głupiej. Wiemy, że wiesz. Widziałam, jak lalka ci mówiła. Gadaj, bo przerobimy cię na chipsy. Giovanni, posłuchaj. Mam dość nacisków. Róbcie, co chcecie. I tak nic wam nie powiem. Nie, Celina. Proszę. Wyobraź sobie, że ich tu nie ma. Jesteśmy przyjaciółkami. Powiedz, bo szarpisz mi nerwy. Tu chodzi o RBD, to ważne. Wiem. Słyszałam coś, ale nie mogę ci powiedzieć, bo przerzekłam dyskrecję. Nie, jesteś moją przyjaciółką. Nie rób mi tego. Ten zespół jest moim życiem. Przykro mi, Mia. Poszła sobie. Teraz wiecie, jak ciężko być mną. Czemu mnie to spotyka? Opanuj się. Oddychaj. Do kogo zadzwonimy? Mdleję. Mia, weź głęboki oddech. Wszystko będzie dobrze. Podnieś ją. I nie pchaj na mnie, bo Miguel będzie zazdrosny. Wezwij kogoś. Spokojnie To panu to powiedział Nie jestem impotentem To normalne, że zaprzeczasz Ale musisz się z tym pogodzić Wie pan o tym od mężczyzny czy znaczy kobiety? Ty nie możesz, a ja nie mogę ci powiedzieć Facet czy baka? Kobieta, ale to nie ma nic do rzeczy Kobieta? Musisz porozmawiać o swoim problemie, a potem wszystko się ułoży. Nie jestem impotentem. Uspokój się. Kobieta. O czym mówisz? Moja ręka. Diego, ocknij się. Masz halucynację? Spokojnie, pomogę Ci. Już w porządku? Świetnie. Na pewno? Profesorze, proszę przejść do pokoju nauczycielskiego. Już. Ktoś na pana czeka. Jasne. Bustamante. Zawsze możesz ze mną pogadać o szachach. Ja Chodźmy. Powodzenia. Czego chcesz? Dowiesz się. Spokojnie. Będzie dobrze. Nie zostawię cię. Musisz się zająć koncertem. Nie, lupe to zrobi. Najważniejsze, żebyś się lepiej poczuła. Ja. Bueno, te Coś ci wyznam. Dobra. Gaston powiedział, że Teo rzucił mnie dla Raquel. Es que to me Nie por Raquel. Tu. Wierzysz, że to prawda.? Nie wiem.. A co na to, Teo? Teo mi Nie ale rzucił mnie. A teraz pokazuje się, że dla kogoś innego. Umrę. Nie zniosę tego. No, Nie, chodź. Tranquila, no, wej, się. Jeśli Teo się wypiera, to pewnie tak było. Zresztą nieważne z jakiego powodu się zrywa. Liczy się spokój. Nie, Roberta. Dla mnie ta przyczyna jest istotna, a nie znam jej. Roberto, byłam dla ciebie dobra. Powiedziałam ci, że Teo i Raquel oszukują Jose. A ty chcesz rozwalić zespół i storpedować koncert? Mia, pokaż odrobinę wdzięczności Zamknij się Co? Wiedziałaś? Co robisz? Szpiegujesz profesora? Skądże? Ćwiczę jogę, żeby rozciągnąć ten mięsień tutaj. Widzisz? Tak, baju, baju. Bardzo się lubię, więc przeczytaj to. Mam zrobić dla wszystkich kopię. To polecenia Gandhi. Nudne jak flagi. Wiem, że nie lubisz czytać, ale to ci się przyda. Kupuję plotkarskie czasopisma. To pismo Gandhi w sprawie usunięcia warsztatów i zastąpienia ich zajęciami fizycznymi. Czy ich? Moich. No Co? Przykro mi. Niemożliwe. Muszę skserować. Chyba tego nie rozdasz Proszę cię. Zwolnią mnie. Absolutnie. Już to widzę. Znasz mojego szefa. Proszę nie. Oddaj, nie rozdawaj. A co wtedy zrobisz? Zgadzasz się? Mogę zaczekać. Załatw to. Powiedz Gandhi, że zepsuło się sero. Co zrobisz, jeśli zatrzymam te informacje? Daj mi trochę czasu. Zaczekaj, zadzwonię. Masz godzinę. Tylko dlatego, że cię lubię. Nie rozdawaj tego pisma. Dzwonię do Majry. ją, Dawno jej nie widziałam.